Cześć wszystkim, z tej strony Round, witam was w kolejnym odcinku z Escape Dead Island. Oczywiście jestem tutaj dalej na tej plaży. Nasz cel znajduje się gdzieś właśnie przy tych domkach, przy tym barze. Właśnie do tego baru musimy podbiec. Zaraz wam pokażę. dwadzieścia metrów do celu. Zobaczmy, o co tutaj chodzi, co się stało. Jest mapa.
What the hell?
The boat! Guys! The boat!
Get over here now! The boat! Hurry!
Okej, słuchajcie, nie wiem, co tam się stało. Nasza łódź oczywi- oczywiście tonie, ale co mnie bardziej tutaj zaciekawiło, to jest właśnie ten ryk. O co tam chodzi, bo coś dużego musi się w tej dżungli znajdować, ponieważ same drzewa, które tam widzieliście, gięły się jak zapałki. Więc może być ciekawie, może być ciekawie. Najpierw zobaczymy.
What happened?
The boat's sinking!
Cliff!
It's faster to swim!
Are you crazy?
Fuck. Hello? Devin?
Dobrze, obudziliśmy się w jakimś chyba kontenerze, więc zobaczmy, co się dzieje na zewnątrz. Gdzie jest właśnie nasza ekipa.
Oh, my head. How the hell?
Jesteśmy chyba tutaj na górnej warstwie tej wyspy, na górnej strefie tej wyspy.
Beach. Beach sounds like a good idea.
Czyli tam jest właśnie chyba ta plaża. A my jesteśmy, tak jak mówiłem, troszeczkę wyżej. No zobaczymy. W tamtym kierunku musimy podążać, dwadzieścia metrów. Niestety nie mam żadnej jeszcze broni, więc chronienie się tutaj przed... O, zobaczcie. No i mamy pierwszego zombiaka. Shambler.
No dobrze. Musimy się dostać właśnie do tamtego pomieszczenia. Zombie oczywiście reagują na każdy hałas i to sprawdzają, podchodzą właśnie w tamte miejsca. Tak samo e, dzieje się to teraz. I ten jeden z tych zombiaków właśnie poszedł do tego alarmu sprawdzić. Oczywiście jak jesteśmy w tej, w tej takiej pozycji, której, no, skradamy się właśnie, w której się skradamy, może on nas po prostu nie widzi. Zombie po prostu nas nie widzi i możemy się między nim prześliznąć. Mam nadzieję, że to wyjdzie, ale chyba tak. Cel jest właśnie tutaj. Enter the marina. Rope. Mamy linę. Ok, mamy tą linę. Cel się teraz troszeczkę przemieścił, dwadzieścia siedem metrów w tamtym kierunku. Z tym, że alarm także przestał wyjść, więc musimy być ostrożni, bo zombie oczywiście może w każdej chwili za nami tutaj pobiec. Zaraz zobaczę, jak to wygląda. Spróbujemy oczywiście przejść. Nie wiem, czy zasnął, czy nie, ale <laughs> ale nas nie widział. Na razie nas nie widział, więc możemy użyć tej liny właśnie w tym miejscu. Tam jest jakaś łódź, zobaczcie. I na dół. Ło, jak pięknie tutaj zawisł. Jeden właśnie z tych zombie. siedemdziesiąt metrów. Teraz w tamtym kierunku. Nie wiem, czy ktoś tutaj jest, czy nie. O, jest. Już słyszę. My musimy się dostać, słuchajcie, właśnie tam, aż tam. Tu jest radio. Możemy te radio włączyć, wtedy oni oczywiście się zbiegną sprawdzić, co to za hałas. I chyba tak zrobimy. No właśnie, zobaczcie. Jest dwóch i jeden tam gdzieś e, troszeczkę dalej był. O właśnie, jest trzech. Spróbujemy przejść. Nie wiem, czy tędy tam się dostanę. Mam nadzieję, że tak. Tu jest jeszcze jeden zombie. Nie będę do niego podchodził, bo być może się obudzi. A to się na pewno dobrze nie skończy.
Okej, no jakoś na razie się prześ-, prześliznęłem. Jak widzicie, no na razie tak wygląda właśnie ta gra, czyli bardziej jest to taka skradanka. Ale to się oczywiście później zmieni, jak tylko dostanę w swoje łapki jakąś broń, przynajmniej sztachetę.
Noise? Bad.
No i jesteśmy w środku, jesteśmy w środku. Co teraz? trzynaście metrów gdzieś w tamtym kierunku. Tutaj zobaczmy. O, pięknie, śrubokręt chyba.
Oh, God. Oh. Oh.
Tak jest, śrubokręt. Więc można powiedzieć, że mamy naszą pierwszą broń. Teraz tak, na górę wejdziemy.
Hope there's a fuse box somewhere.
Za nami chyba... Nie, nic nie ma. Dobra. Okej, tutaj jest chyba winda. Ale na pewno nią na razie nic... Yy, z nią na pewno na razie nic nie zrobimy. Tu jest zombie, no i się zaczyna problem, bo musimy chyba dotrzeć właśnie do tego miejsca. Mam nadzieję, że ten śrubokręt... O właśnie, do czegoś się przyda. Super, uruchomiliśmy chyba generator. Jest i winda. Tak więc ruszajmy, ruszajmy do góry. Co to za hangar w ogóle, nie? Hmm. Ja powiem szczerze, grałem w Dead Island jeden bardzo dawno temu, ale tu jakieś są nawiązania właśnie do pierwszej części.
My head feels like wrong. Oh my God, my head.
Tu są jakieś nawiązania do pierwszej części, ale szczerze powiedziawszy nic z niej nie pamiętam. Nic z niej nie pamiętam. Pamiętam sorki, tylko na końcu chyba była walka z ostatecznym bossem. E, gdzieś... Hmm. Wiem, że tam był helikopter i od-, później jakoś odlecieliśmy chyba. Ale też do końca już nie pamiętam.
Your fault, Flint. All your fault.
Find a way out. dwadzieścia jeden metrów, tam gdzieś na dole. Ale tutaj już widzę, że jeden zombie właśnie wcina sobie coś tam. Każdy wie co. O, ciekawy jestem, czy z niego coś można wyciągnąć. No, chyba raczej nie. A szkoda. <laughs> No i tutaj... Hmm. Aha, musimy go zabić od tyłu, ale trzeba by było go jakoś zwabić. Być może telefon się nam nada.
Don't trust your friends, Cliff. You're not who you think. But you can learn the truth here.
Albo wiecie co, podejdziemy po prostu w ten sposób. I zrobimy to tak. <laughs> Jeszcze ktoś tu chyba jest. Jeszcze ktoś tu musi być. siedemnaście metrów. Mój cel gdzieś jest tam właśnie.
Cliff, can you hear me? Get the gun. Get the gun.
Jest. Chyba zawrócił z powrotem. Coś wyczaił, słuchajcie, coś wyczaił. Nie wiem, czy mi się uda. Jest, mamy go. O, proszę. I mamy osiągnięcie.
Cliff, what are you doing to me? Stop, please!
Dobrze, nie przedłużając, lecimy właśnie w tamtym kierunku, gdzie nam pokazuje znacznik. Wow. Wiecie co? Może szybciutko jeszcze tego załatwię. O proszę, co to jest? Karta. Pewnie będzie można ją tutaj wykorzystać. Nawet nie wiedziałem. Ale tak. Okej, lina. Podstawowy nasz sprzęt. Tam też coś jest. Jakieś nagranie widzę. Ale nie z tej strony chyba trzeba było do niego dotrzeć. No i okej. Okay. Coś tu było. Medkit. Apteczka. Sprawdzę jeszcze tu. No na razie chyba tego nie... No tak, niestety, ale nie rozwalę tego, bo... No nie mam grubszej broni, a śrubokrętem w to nawalać, jak widzieliście, tam nie można. Więc musimy dostać w swoje łapy coś lepszego. Śrubokręt jest dobry, ale tylko do zabijania po cichu. W inny sposób nie zrobimy nic z nim. No chyba że odkręcimy jakąś śrubkę, ale <laughs> nie o to tutaj chodzi.
No i dobrze.
Linda? Devin?
Oj. Pełno zombie.
Oh no.
Gdzie mamy iść? Czekajcie. Tam aż, o kurczę. W tamtym kierunku. Dobrze, wiecie co? Przebiegnę szybko. Być może się uda. Wow! Skąd to się tu wzięło?
Holy fuck!
Skąd to spada?
This is it?
This is it.
There's no place to put my stuff.
I didn't ask for a roommate.
Neither did I, but you got one. So make some space, all right?
Dziwne. Troszeczkę dziwne.
Fuck! Where am I? Did I make it?
Cliff? You okay?
No dobrze, słuchajcie. Odnaleźliśmy Lindę. Nie wiem, jakim cudem jesteśmy znowu tutaj, gdzieś indziej.
All right, this will probably come in handy. Might need to break some stuff.
Ale przy okazji <laughs> zdobyłem jakąś broń.
Are you all right?
I think so. What happened? My clothes are...
You versus boat. You both lost. I fished you out.
The boat's gone?
Uh-huh. We already argued about that for hours, and I had to talk Devin out of swimming for help.
Uh, good.
So, now that you're awake, we can start finding a way into the jungle.
Um, right. Let's go.
E, dobra, coś mi tu nie pasuje. Czyli co, my cały czas tutaj spaliśmy? Czyli co, tamto nam się śniło, czy co? Bo już trochę, nie wiem, <laughs> zgubiłem wątek.
You look better. Just don't operate any heavy machinery, okay?
No dobra, co mamy zrobić? E, tak, trzydzieści sześć metrów. Find a way into the jungle. Znaleźć wejście do dżungli, tak? No dobrze, spróbujmy. Start access map. O, mapa jest, rzeczywiście.
My jesteśmy w tym miejscu. Dwójeczka. Trójeczka. Marina. Aha, rozumiem. Jedynka warehouse. Warehouse. Czy warehouse? Dobra, mniejsza z tym. Dobrze, najpierw oczywiście pójdziemy do tego miejsca tu, gdzie jest ten murzynek. I pogadamy chyba z nim.
Hey, maybe you can break into the hut using that club.
No, to pewnie możemy tego użyć.
Yeah.
O właśnie, słuchajcie, teraz możemy już rozwalić te deseczki. Jeszcze chciałem sprawdzić, czy tutaj czegoś nie ma. Możemy zejść na dół. Dzięki naszej linie. Zejdę i sprawdzę. Może coś jest tam akurat na dole. No rzeczywiście, mamy coś. Keychain with coins. Dobra, wracamy z powrotem. I zobaczmy dokładnie, co się w tym domu znajduje. Apteczka, fajnie. Tu nic nie ma, ale możemy tutaj z drzwi skorzystać i chyba właśnie do...
Hey, guys, looks like there's a path into the jungle here.
Dokładnie, jest właśnie droga prowadząca do dżungli. Tam się udam na razie. Tędy i dobrze, i z powrotem na górę. Teraz gdzie? Tu chyba jest przejście. Dokładnie, dokładnie. Teraz tak. Hmm.
Careful! Don't go falling off!
Amazing.
Anyone got any ideas how to get down there?
Rope be nice.
Any ideas with something we actually have? Cliff?
Thought I heard something.
You need to get your head checked.
People have been trying to do that for years.
Oh yeah, he's fine.
Dobrze, wiecie co teraz tak.
Someone asked for a rope? I got one.
Yes, I thought it went down with the boat.
Yeah.
I właśnie, tu jest troszeczkę, <laughs> słuchajcie, no robi się dziwnie, ponieważ linę mamy, którą zdobyliśmy właśnie tam w tej dżungli. My tam już byliśmy w tej dżungli. E, ale przykładowo Linda twierdzi, że cały czas spaliśmy, e, odkąd właśnie ta łódź stuknęła nas, to byliśmy nieprzytomni przez ten cały czas. Nie wiem dokładnie jeszcze o co chodzi, mam nadzieję, że się tego dowiem.
Hang on, we're right behind you.
Są kamery, czyli ktoś ten teren obserwuje.
Narapela. The boat that brought us here? Destroyed. Didn't want to say anything, but the engine had just been checked. Yeah.
Hey, what are you talking about?
B-roll, baby.
sto siedemdziesiąt trzy metry, head toward the mountain top.
I just realized none of us caught any footage of boat sinking.
Yeah, that would have been awesome. Guess we'll have to stage it later.
But seriously, don't you guys see the little problem of one less boat?
We'll cross that bridge when we get there. Relax.
No dobrze, wiem, że w tamtym kierunku. Sprawdzimy jeszcze te znaki. Laboratorium, Beach, Staff Village, Airfield, Marina. No właśnie, przy Marinie byliśmy. Helikopter Pad. sto czterdzieści pięć metrów. No pójdziemy w tym kierunku. Wow. Czy dobrze idę? Nie wiem. Szczerze powiedziawszy nie wiem.
We're sorry. The elevator to the helipad is currently out of order. Manual override available according to regulation forty-five three.
Okej, trochę się ciemno tu zrobiło. Słuchajcie, nic nie widzę. Więc chyba zawrócę. Po prostu zawrócę i spróbuję inną drogą. Było tam kilka ścieżek. A to sobie darujemy. Zresztą tutaj komunikat jakiś twierdzi, że dojście do helipad, czyli do lądowiska dla helikopterów, jest chyba czasowo niedostępne. Pójdziemy tędy i tyle.
You guys feel like we're being watched?
Aside from the surveillance cameras everywhere,
Thank God. I was wondering when someone was coming.
think someone's watching us?
Maybe, but that's not what I was talking about.
No jeszcze troszkę. sto metrów.
E, co to jest? Kupa mięcha chyba. Dokładnie.
Oh my God.
This is it.
It's like they were torn apart. Oh, the smell.
No, trzeba będzie teraz troszeczkę uważać, bo być może którzy, niektórzy z
Up the cliff. I wouldn't go out there.
This is why we're here.
nich jeszcze żyją. Żyją, jeśli można to tak powiedzieć, można to tak nazwać.
God.
Sure got your story.
Our story. You, you got it? A picture?
Yeah, yeah, I got it.
It can't possibly be a good idea to hang around here.
Okay, new plan, same as the old plan. We get up this mountain, and then we'll know what we're dealing with.
Dobra, ruszamy, wiecie co dalej. Nie ma co, nie ma co tutaj zostawać dłużej. Jeszcze troszkę. Tu już jest malutko. dwadzieścia metrów, więc prawie jesteśmy na miejscu. Chyba że znacznik dalej się jeszcze przesunie. No chyba się przesunął. Ale wydaje mi się, że i tak jesteśmy już bliżej.
Come on, guys.
Okej.
Let's keep moving. We're not gonna learn anything else here.
No i jesteśmy w jakiejś, jas- w jakiejś jaskini.
Keep up! Come on!
Przecież cały czas idę. Spokojnie. Spokojnie. Jak ona tak szybko tutaj wbiegła? Prawie. Jeszcze troszeczkę.
Just look at that view.
Perfect.
Yeah, take a look at that.
There's a mansion or villa out there.
Houses? Might be people there.
Hey, there's an airfield.
And there's a marina. Might want to see if there's another boat we can use.
Okay. Let's get down to the village. Find someone to interview about what we saw.
I see your point, but I'd always say look for an exit first.
And although I'm aware of the chances, it's my hope that someone will receive this. I don't know how long it's been, but if you're hearing this, know that you're not alone.
Hello? Who is this?
I just wish I had understood. I should have kept friends close. So much left unsaid.
Can you hear me?
I've learned so much in these last few months, about myself, about the world, and its people.
What difference do the answers make if we can't tell them to anyone?
Oh, I've made my point. Cliff, what do you think?
Um, I think we should go with what Linda said. We're here to find the truth.
Huh.
Fine. You still got that club on you? Just saying.
Okej, moi drodzy, słuchajcie, w tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek. Jeśli wam się podobał, możecie zostawić łapkę. Ja się z wami żegnam i zapraszam na kolejny. Trzymajcie się, cześć!